Siema, witajcie, moi kochani, moje kochane robaczki, tak, dokładnie.
Siema. Nasi kochani. Nasze kochane robaczki.
Tak, Majster Polska, wkrętareczka za 200, boska, ile otworów? Z 5000?
Więcej.
No, już było, wkręty ciesielskie, było to do sadzonek,
Były wkręty ciesielskie, były zwykłe wkręty, był świder do ziemi.
dużo. No to zaczniemy od wad, bo jest ich mniej. Ładowarka jest gówniana, strasznie wolna, o Boże. Ten akumulator ma 2 amperogodziny, a ładuje się północy, jak nie całą.
I krótko działa.
I tak, no 2 amperogodziny, co to jest? No i o ile tam jest w ogóle te 2 amperogodziny. Akcesoria, które są w zestawie, to
Plus, że akumulatory są dwa, czyli jeden podładowany można wymienić na drugi.
teoretycznie jeden pracuje, drugi się ładuje, ale to tak nie działa, nie?
Nie, to tak nie działa.
Dwa się ładują, przepraszam, dwa pracują i później długo, długo nic, się ładują i dopiero później znowu pracują. Bardzo dużo czasu potrzebują, żeby się naładowały. Akcesoria, które są w zestawie, to można sobie wyrzucić, bo nic ogólnie ciekawego, bity się od razu zaoblają, nic ciekawego. Ale wkrętareczka jest pancerna, jest czymś wspaniałym, ale poczekaj, jeszcze wady, bo jeszcze sprzęgło, przepraszam, przerzucanie na bieg z dwójki na jedynkę potrafi się przyblokować i no nie wejść, tak w pół biegu, że tak powiem, jest. Coś jest nie tak. Co jeszcze?
I koniec wad.
I to jest koniec wad.
Akumulatory i właśnie to, a zalety. Prosta w obsłudze. Ja nie trzymając nigdy w ręku wkrętarki, działałam sobie nią.
Mega, jak każda wkrętareczka. Tak.
Działałam.
Nie no, działa. Poziomicę ma, z której nigdy nie skorzystaliśmy. Ma udar, natomiast u nas ściany są tak miękkie, że w zasadzie to bez tego udaru też dobrze szło. Trzy tryby, czyli wkręcanie, wiercenie i wiercenie z udarem. No jest super, nie? No wkrętarka to wkrętarka, nie?
No przede wszystkim cena, no.
Ale no dwie stówki.
Wkrętarka za dwie stówki, produkt polski.
<laughs> Spodziewaliśmy się, że może z 1000 otworów zrobi, bo zarówno wierciliśmy, jak i przykręcaliśmy wkręty ciesielskie szóstki, ósemki. Tam na grubo szło, bo więźba dachowa była tym przykręcana i naprawdę dawało radę.
No i w ziemi żeśmy działali.
Tak, tak, no.
I też daje radę.
Tak, no. Dobre sprzęgło, wszystko się ładnie ustawia, nie? Bez najmniejszego problemu. No, naprawdę dobrze działa. Polecanko bardzo, nie?
Tak.
W zasadzie to tyle. No jest świetna, nie? Dwie stówki, jeżeli byście chcieli, to na naszym kanale z siedliskiem możecie sobie zobaczyć, bo ona co drugim odcinku była i była tak tyrana, że nie? I daje radę. Tyle od nas chyba, tak? Pani Sylwio?
Tyle od nas.
No jest świetna, naprawdę jest świetna.
Dajemy.
Co by o niej mówić?
Ile dajesz?
No dychę, no co za dwie stówy?
Też daję dychę.
200 zł za wkrętarkę?
Kot też daje dychę.
Kot to w ogóle, kot to za mleko to da wszystko.
I
Tyle od nas, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia w następnym odcinku. Ciao!
hej.